Witam Cię w moim kursie online o pasywie, o stronie biernej w języku niemieckim. Jest to kompletny kurs online, w którym dowiesz się, kiedy stosować pasyw oraz jak go budować, jak budować konstrukcję strony biernej w języku niemieckim. Musisz wiedzieć, że pasyw w języku niemieckim jest dużo częściej używany niż w języku polskim, co dla nas nie jest zbyt naturalne i dlatego jakby Polacy mają dużo więcej problemów w nauce, po prostu podczas nauki tego tematu, podczas nauki strony biernej. Wydaje nam się być dziwna, dlatego ja tak zawsze mówię, że musimy poczuć pasyw, musimy wczuć się w to, kiedy to mówimy, a nie starać się tłumaczyć dosłownie takich zdań czy konstrukcji, ponieważ na przykład taki zwrot w języku niemieckim jak dzisiaj rano zostałem zadzwoniony przez moją mamę, to jest zupełnie normalne zdanie. Kiedy Niemcy to mówią, to oni słyszą coś bardziej otrzymałem telefon od mamy, albo po prostu mama do mnie zadzwoniła dzisiaj rano. No i dla nas to już brzmi dużo lepiej. Dlatego mówię, że trzeba po prostu to poczuć, a nie tłumaczyć sobie to. Dzięki temu kursowi i ćwiczeniom, które przygotowałam, będziesz w stanie właśnie wyczuć stronę bierną, aby się z nią oswoić i aby te zdania były dla ciebie bardziej naturalne. Ponieważ tę stronę bierną spotkasz w takiej naprawdę codziennej komunikacji. Możesz się zdziwić, dlatego ja mówię, że po prostu jest dużo częściej używana niż w języku polskim. Jest to używane w codziennej komunikacji, ale również w korespondencji biznesowej, w mailach służbowych, w dokumentach lub pismach do urzędów, z urzędów. Jeżeli chcesz rozumieć takie pisma, korespondencje, maile, po prostu komunikować się na trochę wyższym poziomie, ładniej, to ten kurs jest absolutnie dla Ciebie. Dodatkowo jest to temat, który bardzo często występuje na różnych egzaminach, certyfikatach językowych, sprawdzianach, kolokwiach itd. Mój kurs zawiera wideolekcje i prezentacje, dzięki którym ja tłumaczę też krok po kroku, po polsku i po ludzku przede wszystkim, nie po nauczycielsku, stronę bierną. Jest to kurs idealny dla osób na poziomie około B1 i wyżej. Myślę, że tak no minimum A2, A2+ trzeba mieć, żeby jakby wiedzieć, o co chodzi, bo pasyw nie jest trudny, ale trzeba trochę rzeczy umieć przed. A mniej więcej wszystko, co musisz wiedzieć przed, znajduje się właśnie w poziomie A1, A2. Więc jak jesteś w okolicach poziomu B1, to super, lub wyżej, to już w ogóle elegancko. Omawiam w tym kursie czasownik posiłkowy werden oraz jego rolę w pasywie, w stronę biernej. Omawiam też oczywiście, kiedy używać, jak używać pasyw. W tym kursie dowiesz się też, że są dwa rodzaje pasywu, czyli Vorgangspassiv, pasyw procesu oraz Zustandspassiv i to jest pasyw stanu. Są dwa rodzaje pasywu. Omawiam właśnie wszystkie konstrukcje i co najlepsze, wszystkie konstrukcje we wszystkich czasach.
Oraz z czasownikami modalnymi, co też jest bardzo ważne i też bardzo często występuje w języku niemieckim. W tym kursie znajdziesz również ćwiczenia interaktywne oraz ćwiczenia po prostu w takiej bardziej tradycyjnej formie, jeżeli ktoś woli, do wydrukowania w formie PDF. No i mam nadzieję, że dzięki temu nauka po prostu będzie dla Ciebie przyjemniejsza, a ja zapewniam, że po tym kursie Passiv, strona bierna w języku niemieckim nie będzie miała przed Tobą żadnych tajemnic. Życzę udanej nauki i do zobaczenia na kursie.